Cześć, witam wszystkich małych i dużych w mojej magicznej podróży. Ja jestem Ola i zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnego odcinka ze wyzwań budżetowych i dzisiaj bawimy się wyzwaniami Disneya. Do dyspozycji, słuchajcie, dzisiaj mamy sto czterdzieści złotych. Stówka pójdzie oczywiście na Disneya, natomiast e, cztery dyszki trafią do wyzwania stu kopert. Tak, no myślę, że nie jest niespodzianką fakt, że chciałabym to wyzwanie skończyć w tym miesiącu, bo jesteśmy już bardzo blisko. Więc zacznę od tego, żeby uzupełnić tutaj cztery koperty. E, słuchajcie, ja sobie to nagrywam ósmego lutego. Nie? Jest praktycznie tydzień po, po tym, jak e, mój partner trafił do szpitala, o czym Wam mówiłam w poprzednich odcinkach, które żeście oglądali. E, i prosiłam Was o doping i chyba bardzo mocno żeście dopingowali, słuchajcie, bo jest okej, jest naprawdę okej. W niedzielę trafił do, do szpitala na oddział ortopedyczny, a już w poniedziałek zrobili mu zabieg. Mało przyjemny, to znaczy ma nogę usztywnioną drutami, palce usztywnione drutami. Nie będę tu opowiadać o szczegółach, bo nie wiem, jak bardzo wrażliwi jesteście. Niemniej zabieg się odbył. We wtorek już mogłam przywieźć go do domu. Czekajcie, bo jeszcze jakiś kabel tutaj mi się pod nogami plącze. Także ogólnie poszło bardzo sprawnie. Nie ukrywam, że ten pierwsze parę dni było bardzo ciężkich pod względem bólu, natomiast jest na dobrej drodze do, wiecie, już ostatnia prosta, tak? Ostatnia prosta, żeby wszystko się wygoiło i żeby ta noga się wyleczyła. Także dziękuję Wam bardzo za wsparcie i za ciepłe słowa. Właśnie tego włosa chciałam ściągnąć, ja go pociągnęłam dalej. Za ciepłe słowa, e, które zostawiliście mi w komentarzach. Mega, mega dziękuję. E, to jest bardzo e, podnoszące na duchu, nie ukrywam, w sytuacjach, jakby nie patrzeć, dosyć stresowych. Także dobre wieści, wszystko idzie w dobrą stronę. Odkładamy sobie ten binderek na bok. O! I lecimy z naszymi wyzwaniami. Klasycznie stóweczka, więc ja sobie ją odłożę na bok tutaj. I e, zaciągnę, zaciągnę, przysunę może, o. Powiedzmy tak, kalkulator, bo klasycznie od stówki będziemy sobie odliczać. I teraz tak, mm, wspominałam o wyjeździe i właśnie dlatego nagrywam to ósmego, bo faktycznie wyjazd został potwierdzony, także moja delegacja do Holandii się odbędzie. Wylatuję już w niedzielę za tydzień, czyli piętnastego i wracam dopiero w piątek bardzo późnym wieczorem.
Mm, z racji tego właśnie nagrywam sobie wszystko do przodu. To prawda, to, to jest jakby pierwszy odcinek z kolejnych trzech, których nagram, tak żeby zaraz, żeby w trakcie wyjazdu materiał dla Was był, a również po powrocie, żeby ten pierwszy e, środowy się też o, opublikował bez, wiecie, takiej spiny, że jeszcze muszę usiąść i nagrać, bo znając życie po powrocie to będzie dużo, dużo pracy mnie czekało i w domu, i też e, będę na pewno chciała czas spędzić z partnerem po, po takiej rozłące, szczególnie w jego stanie. E, I dodatkowo praca też, no bo wyjazd, delegacje to jednak niby związane z pracą, tak? Natomiast wiadomo, że nie robi się tego i tak intensywnie, jak robi się to na co dzień. To jest jednak wyjazd do klienta, rozmowy z klientem, zapoznanie, zacieśnianie więzi, więzów, poznawanie tematów i środowiska, a, a nie stricte siedzenie ośmiu godzin przed komputerem i rozwiązywanie rzeczy, które w, są w danym momencie niezbędne. W związku z tym mm, też na tym na pewno będę skupiać się po powrocie e, i dlatego ten materiał przygotowuję, ale podliczenie miesiąca, które będzie w sobotę po moim powrocie, zrobimy sobie już oczywiście na bieżąco, no bo jeszcze nie wiem, jak ten miesiąc się potoczy. Także, także tak i wtedy będę mogła Wam też trochę opowiedzieć o wyjeździe, co mnie mega cieszy. Jestem podjarana, zdes-, z-, zestresowana, jeszcze muszę załatwić przegląd samochodu w międzyczasie, a przynajmniej e, umówić się na wizytę przed przeglądem. E, I do tego wszystkiego y, muszę ogarnąć właściwie, jak teraz wygląda y, przygotowanie bagażu, co mogę zabrać, czego nie wolno, y, jak to zapakować, bo jednak bagaż nadajemy. <laughs> Doszłam do wniosku i zaśmiałam się z moją szefową, że stanowczo za rzadko wylatujemy na wakacje, <laughs> bo to powinien być y, szeroko y, pojęty, znany temat, y, czyli jak spakować walizkę na lot. <laughs> Nie, no wiadomo, te przepisy się po prostu zmieniają. Muszę sprawdzić, czy obostrzenia, które pa-, występowały jeszcze parę lat temu, dalej występują, jeżeli chodzi o, o produkty, które można ze sobą zabrać. Tyle. Lecimy z koksem, słuchajcie. Lecimy z koksem. Ja sobie tutaj e, otwieram nasze wyzwanka. E, mam nadzieję, że e, udało Wam się ściągnąć ten kolejny pakiet wyzwań. Ja przyznam szczerze, że ten czas jest dla mnie tak strasznie intensywny, że biorąc pod uwagę ósmego luty, ja mam e, do filmiki do nadrobienia, które zosta- zostały przez Was opublikowane dziesięć dni temu. I ja mam wrażenie, że ja siedzę, nadrabiam, a ta, ten okres, kiedy zostały opublikowane, coraz bardziej się e, poszerza, bo dopiero mam wrażenie, wczoraj oglądałam filmiki, które były z-, opublikowane tydzień temu, a teraz już jest dziesięć dni. No oczywiście, że to nie było wczoraj, tylko jak się okazuje jakiś czas temu i Nie umiem się z tego odkopać, a bardzo zależy mi na tym, żeby je obejrzeć, bo bardzo ciekawe rzeczy pokazujecie. I tematy, o których opowiadacie, są mega wciągające i nie ukrywam, że jest to też swego rodzaju dla mnie odskocznia po, po całym intensywnym czasie. Ale tak, <laughs> mam na pewno spore zaległości. Dobrze, moje drogie panie i moi drodzy panowie, ja już sobie tutaj szukam kosteczki. Czy ja mam w ogóle kostkę dwunastkę? To mnie zastanawia. A mam. No ciekawe, dobra. Bo nigdy jej nie biorę pod uwagę, a, a mogę, skoro istnieje. E, mamy tutaj miseczkę, ja biorę kostkę dziesiątkę, będziemy sobie losowali nasze wyzwanka i zobaczymy, co nam tu dzisiaj pójdzie. Dwójka, słuchajcie, dwójka to Pinokio, a do Pinokia rzucamy kostką ósemeczką. Ja już sobie wezmę markera i ósemeczka daje nam sześć, czyli minus sześć. Lecimy dalej. Szóstka, dobrze mówię? Szóstka, tak. Czyli mam dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Kotki, kotki to jest minus dziesięć. I kotki dostają trzecie łóżka. Ciekawa jestem, czy uda nam się tu jakieś ding-dingi dzisiaj zaliczyć. Bo nie ukrywam, że mam tylko trzy, trzy zadania na zapasie i powiem Wam, że robi się krucho. Muszę stworzyć kolejny pakiet, <laughs> a nie mam kiedy. dziewięć, siedem, osiem i dziewięć. dziewięć to nasza Bernard i Bianka i tutaj rzucamy czwóreczką jedynie. Znowu mi się jakiś włos gdzieś przyplątał, tu go widziałam, o. Dobra, może tak. cztery, minus cztery. Wpisujemy, czyli mamy kontrast od jedynki do czwóreczki tutaj. Super. Turlamy następną. Znowu szóstka. Znowu szóstka, czyli znowu kotek, jeśli dobrze liczę. Jeszcze przeliczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Ok, minus dziesięć. O nie! Dobrze, wpisałam zero. To na szczęście się nic nie stało. I tutaj po prostu kolorujemy uszka kolejne i nosek. I kotek nam się też kończy. Hmm. No dobrze. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Turlamy kolejną dziesiątkę. Dziesiąty zestaw to, co myśmy tu ostatnio dorzucali. Pies i lis, czy lis i pies za dwa złocisze. Proszę bardzo. Dwa złotki. Mam nadzieję, że te zadania drukują Wam się w na znacznie lepszej jakości niż mnie, ale serio, nie wiem, jak, co zrobić, żeby je troszkę polepszyć.
Ech, zobaczymy. O, no proszę. I mamy zadanko Shut the Boxa. Dwie kostki szóstki już sobie tu biorę. Nasz zielony pisak i lecimy z koksem. Dwa i pięć, czyli siódemeczkę sobie wykreślamy. Tutaj mamy pięć. Dobrze. cztery i jeden. Lecimy dalej. dziewięć. Super. Ok. Dwa. Ok, nie mogę zrobić jedynki, więc musi być dwa. Przydałoby się ósemkę wykreślić. Sześć. No dobra, sześć. Pięć. Mogę zrobić cztery i jeden. To tak zrobimy. Zostało nam osiem i trzy, słuchajcie. I mamy siedem, czyli zostało nam jedenaście. Tutaj minus jedenaście. Ok, zostaje pięćdziesiąt siedem, ale tak, to wyzwanko nam się zakończyło. Ok. E, czy ja sobie tu zapisywałam? Czekajcie, bo muszę sprawdzić. Zapisywałam. To teraz sprawdzimy, ile tu e, zostało nam ostatnio. Znaczy, ile żeśmy zebrali. cztery, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt jeden złotych. Dobra, pięćdziesiąt jeden. Jeszcze raz sobie przeliczymy, żebym, żebym miała pewność. cztery, dziesięć, czternaście, piętnaście, dwadzieścia dwa, trzy, dwa, cztery, trzydzieści trzy, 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 cztery, czterdzieści cztery, osiem, pięćdziesiąt jeden. Super. Tutaj rzucamy ding dinga. Pierwsze co, żebym znowu nie zapomniała. Trochę to pomieszam. Rzucamy ding dinga. To sobie później dorzucę oczywiście do zestawu. Tu musimy jeszcze wylosować, na co trafi ta kwota pięćdziesiąt jeden złotych. Gdzie ta moja czwóreczka? To jest moja czwóreczka. Turlamy, wypada jeden, czyli, yy, czyli nie wzięłam sobie długopisu, ale jestem Esa. Esa Floresa. Dobra. Yy, czyli mamy na... Czekajcie, bo to nie tak. Tutaj na Lego, ok. E, to mamy luty znowu, dwudziesty szósty. E, I to żeśmy zrobili co? Księga dżungli.
Księga dżungli. pięćdziesiąt jeden złotych, co nam daje łącznie sto dziewięćdziesiąt sześć. Słuchajcie, no za sto dziewięćdziesiąt sześć już można e, jakiegoś, e, jakiś zestaw kupić. Co mamy następne? Słuchajcie, co my tu mamy następne? Teraz nam się też znowu przesuną trochę te e, zadanka z numeracją. Dobra. I przed nami, i przed nami miecz w kamieniu, słuchajcie. Nie, nie miecz w kamieniu. Nie miecz w kamieniu. He. Kocioł i taran. Taran i kocioł, kocioł i taran, jedno z dwóch. Zobaczcie, jakie to jest wyblakłe. No Jezu, strasznie źle. Myślałam, że w tym po wydruku i po zalaminowaniu będzie trochę lepiej widać. One naprawdę są bardzo fajnej jakości, jeżeli chodzi o yy, materiał, w sensie o bazę, o, nie wiem, wzór, z którego będziecie go drukować, więc to, jak to wygląda, to jest pure moja drukarka. Tym się naprawdę nie przejmujcie. Zresztą same możecie ten plik otworzyć i zobaczyć. No i teraz się zastanawiam, nie sprawdzę, bo nie mam jak w tej chwili, ale to chyba był kocioł i taran, tak mi się wydaje, i rzucamy tu kostką ósemką w takim, w tym wypadku. Dobra, lecimy dalej. Numer cztery, słuchajcie, numerek cztery. Numerek cztery, raz, dwa, trzy i cztery to jest zdrapka. No to był miecz w kamieniu. Także ciekawa jestem, czy kocioł i taran żeście widzieli. Yy, I może zrobimy sobie tą, albo nie, na dole zrobimy tą. Piąteczka nam się tu chowa. Pięknie. Piąteczka. O, minus pięć. I turlamy dalej. Numer dziewięć. Numer dziewięć, czyli wracamy do naszego lisa i psa, psa i lisa. I tu wykreślamy minus dwa złote. I jesteśmy w połowie drogi, słuchajcie, naszych dzisiejszych podbojów. Numer trzy. Numerek trzy to jest Piotruś Pan. Piotruś Pan, który też jest na wykończeniu. Jest za złotóweczkę. I ten Piotruś Pan już był wyblakły. Zaufajcie mi, że to, co ja tu mam przed oczami, to też jest wyblakłe, a wyglądało dużo lepiej niż, niż to, co teraz jest podrukowane. Och, jestem bardzo, bardzo zła na jakość tego. No ale nie będę... Dobra, czekajcie, bo to się nie przeturlało. Nie będę też zmieniać, bo szkoda mi materiału, który został wykorzystany. Także wykorzystam jak jest i pobawię się ustawieniami znowu przy kolejnym razie. Mówię, pies i lis po raz kolejny, czyli minus dwa złotki.
Jakoś tak dzisiaj bardzo okrojony zestaw mamy tych zadań, które nam tu wypadają. Numer dwa. O proszę, numer dwa to nic innego jak Pinokio. I Pinokio rzuca też kostką ósemką, słuchajcie. Więc Pinokio dzisiaj za jeden. Nie poszalał chłopak. Okej. Może być, może być. Powolutku się też zbiera. Dobra. Wracamy do kostki dziesiątki. I turlamy i mamy dziesięć, słuchajcie, mamy dziesięć. Czyli pierwsze nasze podejście do właśnie tarana i kotła, kotła i tarana. O, tu mi się wypiął. Mi się popsuło mi się. Powiem wam, że ostatnie dni są trochę cieplejsze na dworze. Brzydkie jak jasny gwint, z racji tego, że jest szaro, buro i ponuro, ale przynajmniej jest cieplej i to już jest moja utęskniona wiosna. Mam nadzieję, że nie spadnie nam temperatura znowu do minus dziesięciu, tylko że już w tym stylu się to utrzyma przez jakiś czas. Minus cztery. Zobaczymy w każdym razie. Zobaczymy. Dajcie znać, jak to tam u Was wygląda w tej chwili. Czy jest, czy jest dalej tak mroźno, że jest na minusie w sensie, czy jest w miarę znośnie. O, numerek siedem. Co mamy pod siódemką? Bo to nam się poprzestawiały. trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. To bingo. Super, bingo jeszcze dzisiaj nie było. Więc bierzemy sobie znowu dwie, dwie szósteczki i mamy pięć i dwa i pięć i dwa, czyli mamy dwa i trzy, to będzie piąteczka. Tak teraz się kapnęłam, że jest to bez sensu, bo zawsze wyjdzie piątka. No nie zawsze, bo czasami jest tylko jedna liczba dostępna, ale w większości wypadków. No trochę, trochę nie przemyślałam tego układu. No ale dobra, będzie miejsce na improvement następnym razem. Aha, czyli znowu siedem. To jeszcze raz rzucamy. Okej. dwa i sześć. Chciałam powiedzieć jedenaście, nie wiem czemu. dwa i sześć już było i sześć i dwa też było, więc sześć i sześć. O właśnie, czyli to jest ta sytuacja, w której mamy tylko jedną opcję. To jest minus cztery. Ok. I lecimy dalej. Ja mam cały palec dopisany, nie wiedzieć czemu. dziewięć. dziewięć, czyli wracamy do naszych dwóch złotych.
Okej. To jest trochę niepokojące, bo jak zbliżam się za bardzo, w sensie jeżeli mamy taki rozkład, że robię ciągle te same zadania, to potem będzie tak, że w jednym momencie zrobimy piętnaście ding-dingów ciągiem. <laughs> piętnaście nie, no dziesięć mogę tu zrobić. I się okaże, że zabraknie mi naprawdę wyzwań. Numer dziesiąty, czyli idziemy do naszej nowej karty dzisiaj i rzucamy sobie ósemeczką, która nam daje co? Daje nam sześć tym razem. Minus sześć, ok. I z powrotem kosteczki na bok położę. Szósteczka, szósteczka, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. To, yy, to jest nasz Robin Hood. O, właśnie tak, Robin Hood. Proszę bardzo. I lecimy dalej, a dalej mamy ósemeczkę, proszę. siedem i osiem, czyli Bernard i Bianka, a tu mamy kostkę czwórkę. Bernard i Bianka. Znowu czwóreczka wpadła, fajnie, minus cztery. O, o nie tem. Zostały nam dwie dyszki do rozdysponowania. Mógłby wpaść kotek na przykład. Jeszcze, bo jak nie, to będę dokładać do interesu, a bardzo bym nie chciała. Cztery. Raz, dwa, trzy i cztery, czyli zdrapka. Zdrapka, to zróbmy, zróbmy tą. I za czwóreczkę też. Nieźle. Zdrapki fajnie powychodziły. Minus cztery. Ok. Turlamy dalej. Czwórka. Aha, to znowu? Nie, no czekajcie, bo się nie poturlało jeszcze raz, tak? Pomiziamy, pomiziamy. Szóstka, ok. Pięć i sześć to znowu Robin Hood, nie? No jasne, że tak. Minus jeden za Robin Hooda. Jedyneczka wskoczyła. I lecimy dalej. Trzy. A pod numerem trzy się chowa Piotruś Pan za jedynkę. Super. Mamy kolejnego ding-dinga. Tym razem niewielkiego, bo za jedyne piętnaście złotych. To nawet specjalnie liczyć nie trzeba. Ale mieć, a nie mieć. piętnaście. Dobra. I teraz tak. Tutaj kolejny ding-ding.
U, duży ding-ding wpadł. Podejrzałam, nie mogłam się oprzeć. I podejrzałam, że piątka wpadła. <laughs> Ciekawe, ile tego tam już jest. Ja dopiero zaczęłam, przyznam szczerze, a już mnie korci, żeby zajrzeć. Ale nie, Ola. Bądź cierpliwa. Czwarty zestaw. Raz, dwa, trzy, cztery i to jest pierwsza kwota. <laughs> Pierwsze piętnaście złotych na tatuaż, słuchajcie. Luty dwudziesty szósty. I to mieliśmy co? Piotruś Pan. Piotruś Pan. piętnaście. Ok. I teraz musimy dołożyć jeszcze jedno wyzwanie. I co my tu teraz mamy? Powiem, że ja nie pamiętam, bo już troszkę mi zeszło, zanim skończyłam je robić. Oho, oho, oho. A przed nami zdrapka. I mamy e, wyzwanko z bajki e, o mysim detektywie. No proszę. Teraz w trochę innej kolorystyce, bo ostatnie zdrapki obie były różowe. No i że nam się trafiła druga zdrapencja. Nieźle. Nieźle. Wracamy do losowania. czternaście złotych przed nami i mamy dziewiątkę. E, czyli po raz kolejny mamy yy, kocioł i taran. Taran i kocioł. Kostka ósemka za jeden. Ok. Niech będzie, skoro los tak chciał. Losujemy dalej w takim razie. Jeszcze trzynaście złotych. Piątka. Piątka to jest co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli nasz Robin Hood za złotóweczkę. Słuchajcie, ta Śnieżka to chyba dożywotnio z nami zostanie, nie? Ona idzie jak jakby chciała, a nie mogła. I mam wrażenie, że ona zostanie z nami przez wszystkie możliwe zestawy, które będziemy tu robić. Szósteczka, a szósteczka to jest znowu bingo. Dobra. I bingo mamy co? dwa i jeden. dwa i jeden to jest jeden. Dobrze, dwa i jeden, tak. I jeden i dwa też jest jeden. On to nie będzie piątka zawsze, no proszę. Czyli minus dwa. I dyszka przed nami, słuchajcie, dyszka przed nami. Więc losujemy dyszkę. Dyszka to jest piątka. Ponownie tutaj dziewięć złotych. Tu byśmy nie skończyli, więc niech jest, niech jest według tego, co nam się wylosowało.
Dziewiątka. Dziewiątka. Wracamy tu. I rzucamy kostką ósemeczką. Dobrze trzeba pomieszać, dobrze pomerdać i mamy sześć. Ok. Minus sześć. Zostały nam trzy punkty, słuchajcie. Czy ja tu mam coś, co jest na wykończeniu? Nie. Chyba wykończyłam wszystko, co mogłam. Jeśli dobrze patrzę. No, dobra, to spróbujmy zaryzykować jeszcze jeden rzut. pięć to było, to było to, czyli minus jeden. I teraz po prostu dorzucimy tam, gdzie jest minus dwa możliwe. Mm, tu nie, tu nie, tu nie. Już nie mam żadnej minus dwójki tutaj. Jest. Tutaj dorzucimy minus dwa i wychodzimy na zero. Lekko oszukane oczywiście. No ale trudno. Tutaj sobie dorzucamy w lutym kolejną stówkę. A i już mamy siedemset złotych. Pięknie. Bardzo ładnie się zbiera. Bardzo mnie to cieszy. To jest super, super sprawa. Taka gotóweczka. Dobrze, moi drodzy. I tym akcentem będziemy sobie kończyli dzisiejszy odcinek. To jest ostatni, e, ostatnie wyzwanie Disneya w tym miesiącu. E, następnym Disney, następnym razem z Disneyem spotkamy się dopiero w marcu. Mm, też chyba dwa razy, o ile dobrze kojarzę. E, także ja lecę nagrywać kolejny odcinek. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. I co? Życzę Wam powodzenia w zbieraniu. E, dopinguję z, z, i trzymam kciuki wszystkim, którzy też robią to wyzwanko, za co jestem mega wdzięczna i mega miło mi się to ogląda. Także serio, trzymam za Was kciuki. E, I co? Widzimy się w kolejnej części, już bez przedłużania. Także do zobaczenia. Pa, pa!